Dzień dobry, Michał Fronc, Dom Maklerski T M S Brokers. Obserwowana od zeszłego tygodnia korekta wzrostowa w notowaniach euro-dolara przybrała już e, solidne rozmiary, jednak w dalszym ciągu mowa jest jedynie o e, korekcie, a euro-dolar wciąż utrzymuje się w trendzie spadkowym. Z tego też względu należy liczyć się z możliwością powrotu głównej pary walutowej do zniżki w każdym momencie. Dziś nie poznamy istotnych danych z zagranicznych gospodarek, natomiast z kraju warto zwrócić uwagę na publikację dynamiki produkcji przemysłowej, która zostanie opublikowana. Rynek walutowy to kurs euro-złotego w dalszym ciągu utrzymuje się powyżej poziomu cztery zero cztery. Poziom ten jest istotnym wsparciem, który w najbliższym czasie ograniczyć może aprecjację krajowej waluty względem euro, jednak na dzisiejszej sesji spodziewamy się mniejszej zmienności. Jeśli chodzi o szwajcarską walutę, to wczoraj poznaliśmy ciekawe informacje, jakie napłynęły ze strony szwajcarskich władz monetarnych. S N B stwierdził, że zagrożenie wystąpienia deflacji w Szwajcarii jest w tej chwili istotnie mniejsze, co pozwoli szwajcarskim władzom na odejście od konieczności przeprowadzania interwencji walutowych w celu osłabienia szwajcarskiej waluty. Z tego też względu w najbliższym czasie oczekiwać można zwiększonej presji aprecjacyjnej na franka. Informacja ta nie jest dobra z punktu widzenia polskich kredytobiorców, którzy zaciągnęli dług w szwajcarskiej walucie. Dziękuję za uwagę.